Stało się właśnie to, o czym Partia Razem mówiła od zeszłego roku. W budżecie na rok dwudziesty piąty zabraknie pieniędzy na leczenie Polaków. W Kielcach doszło do tej ekstremalnej sytuacji, w której największy szpital w województwie wstrzymał część świadczeń na rzecz swoich pacjentów.
Posłanka Marcelina Zawisza razem z Okręgiem Świętokrzyskim Partii Razem złożyła interwencję poselską w trzech organach, które są tutaj najważniejsze z punktu widzenia rozwiązania tej sytuacji. Jest to N F Z, oddział wojewódzki, wojewoda świętokrzyski oraz Wojewódzki Szpital Zespolony w Kielcach. My jako Partia Razem już informowaliśmy o tym, że ten problem będzie występował, więc dziwi nas to, że wojewoda świętokrzyski zadaje pytania do Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego, zamiast sam tłumaczyć się z tego, czemu nie wspierał szpitala przez ostatni rok działania. Budżet w dwudziestym piątym roku, czyli ten, który był głosowany nieco ponad rok temu, zakładał lukę budżetową w finansowaniu szpitali. Dlatego Razem domaga się pełnego finansowania w przyszłym roku i już w ten piątek głosowana będzie poprawka Partii Razem złożona w Sejmie, która naprawia przyszły budżet na dwa tysiące dwudziesty szósty rok.
Apelujemy do wszystkich posłów z naszego województwa o natychmiastowe działanie i doprowadzenie pełnego przywrócenia działania szpitala.